Bo dałem wam followa, jak nie patrzyliście.
Ola hala bdachu. Dobra, wyłączyłem. Bo słyszałem Hosen, ciach, wala, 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 wala.
A wiesz, jak ich łatwo wkurwić?
No.
Patrz, włączasz mikrofon, żeby cię słyszeli i mówisz tak.
Czyli T?
Nie, Y. Tak, żeby ciebie było słychać. I robisz tak. Konstantynopol! I już. Zaraz będzie. Skurwysyny głupie.
A co to, a co, <laughs> a dlaczego, a co chodzi z Konstantynem?
<laughs>
To powiedz to inne, to Konstantynopol, jak to
Pierdol.
A,
tam jest, kurwa?
Konstantynopol. Konstantynopolitańczykowianeczka, ale weźmy gdzieś wylećmy.
nie, Konstantynopolitańczykow Janeczkówna.
Polecimy.
Jest dłuższe.
Obojętnie.
Dobra, ej, skacz już, bo kurwa...
No gdzie, gdzie lecisz, bo już zaraz do...
Tu lecę, tu lecę, już nie bójta się.
<clears throat> A, a jak nie wylecisz, to co, giniesz od razu?
<coughs> Turasy mają jakiś... Nie, wyskakuje, wyrzuca cię samo na samym końcu. I spadasz pionowo w dół.
<clears throat> Gdzie?
Na samym końcu trasy wypadasz. <clears throat> Często do wody się wpierdziela po prostu, nie? I strefa cię szybko zdejmuje. Czasami jak chcesz mieć dużo killi, żeby na pewno mieć dużo killi, to wtedy wyskakujesz ze wszystkimi, pikujesz prosto w dół, zbierasz kałacha i czekasz, aż tam ci dofruną.
Dać jaką Hmm.
Gdzie my lecimy?
Dać na most?
Blisko. Musiałem tak trochę zahaczyć do przodu.
No to... Dobra.
Dobra, jak zwykle odłączę się trochę od was.
No, odczepta się, odczepta się. Ja to na dach sobie tutaj
Ja sobie lecę tam do przodu.
Bo wy znowu kurwa o, pierdolicie w tych budynkach i nawet nic nie będę mógł wziąć.
możliwe.
Wolę sobie...
Jest fura tutaj.
Opla.
Więc wolę sobie do budynku obok gdzieś wejść.
Daj mnie tego handguna. Ziemniaki i buraki. Buraki i kurczaki.
Tu się kurwa...
Mniaki, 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 mniaki.
Wiesz, plecy, wiesz... Kurwa nie ma broni? No Dread Dota mogę wziąć. Wachę, chociaż nie mam samochodu, nie wiem po
No, no. Handgun.
U M P
O!
co.
leży.
Uuu, u, idę.
To...
M czterysta szesnaście tu mam, ziomy.
U, idę, idę. O jak idę. Cebu, czekaj.
Kurwa, wyłaź z tej broni.
G, z tym, że...
O, shotgun.
No ammo też. No to dobra, to sobie tu, zosta tu zostawiam jedno.
Shotgun, lepszy ten.
Mam czterysta szesnaście i A K M-a.
O, jakiś karabinek.
Idę, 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 idę.
Na pięterko zapraszam tam.
M szesnaście.
Ohoho. O,
M szesnaście może być.
cud.
Celowniunio jakiś by się przydał.
Spróbuję pograć jemką dzisiaj.
To S M coś tam, coś tam.
Not enough space.
Tu jest Thompson w tym wysokim
Shotgun.
<clears throat>
spokoju.
Shotgun, shotgun.
Oj kurwa, mam czterysta szesnaście z tym jebanym maskowaniem kolorowym. A masz jakikolwiek plecak tam, Meusz?
Nie widziałem jeszcze.
Jak, jak to się kucało to?
Może daj tego.
Nie masz?
F.
Bełty, bełt, bełt.
W sensie ja swój mam, nie?
Coś tam. Tak nie działa.
Łopaty, jakikolwiek plecak, jakikolwiek pancerz.
O, o, o. U mnie, ale to daleko jestem od was.
Idziemy.
Idę tam właśnie, bo tak nie mam.
Tu są plecaki. I tu są różne rzeczy. I dużo domów.
Razie, chodź też z nami.
Ke?
Dużo domów.
Chodź też z nami, bo się tam oddalasz.
Tu jest plecak. I pancerz.
O kurwa, nie, dobra, jestem tu koło zawsia. Jak coś to tam wrócę, ale...
Aha.
Pancerz jedynka.
Może się coś znajdę.
Dobra, strefa jest taka, że tamtędy będziemy przełazić.
Tu też są pancerze.
Tak?
O, lumpa lumpa.
Jaka lumpa masz?
Chyba sobie zamienię tą M-kę rzeczywiście jednak na lumpa lumpa.
To jest w ogóle dużo zabudowań.
Chociaż nie.
Dlaczego my od razu żeśmy tutaj nie polecieli? To tam
Wszyscy tutaj lecą. Ja nie chcieliśmy robić rozpierdolu, tylko zagrać.
Plecak, bo kurwa nie mogę już nic podnosić.
drugi level, ten kamizelkę. Kurwa, przecież to, no, to jest plecak. Tu też jest plecak, drugi level.
Kurwa, serio nie mam plecaka.
W hangarze co ja jestem.
Tu jest Bartek.
Kurwa, nie chcę patelni.
Gdzie? O, dobra, idę.
Level jeden.
Obojętnie. <coughs> Dziękować. No bierz to, kurwa. Tam jesteś?
No łap to.
A może nie chcę.
Gdzie wy już tam daleko? Ja pierdykam.
Nie chcę czterdzieści szesnaście, biorę Uzi. A mnie jest U M P, to Uzi. Jak coś chce czterdzieści szesnaście, to zapraszam. Pierdol.
O, hełm mam. O, i to ten taki fajny. Maskę spawalniczą.
Coś dziwnie tutaj pusto.
Bo już pozabierałem trochę rzeczy.
Nie, chodzi mi o ludzi.
sześćdziesiąt.
sześćdziesięciu zginęło.
Ale tutaj u nas. Jakoś tak.
O, hełmy są motocyklowe. No.
Że nie ma bocika żadnego? O co ci chodzi?
O, coś było.
No, nawet bocika nie ma.
Czekaj, nie powiem. Kakowalgie.
Kałach u mnie.
A co ta strefa tak wolno strasznie idzie?
Pierwsze dopiero.
Już idę po was i same te resztki zbieram.
Następny energetyk, amunicja,
O, pancerz, fajnie, mam jakikolwiek.
bandaże, F. F. O, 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 ktoś kurwa biegnie. I to kurwa wrodzy są kolesie. Słyszę kurwa wrogich ludzi, zaraz zginę.
Na ile?
Kurwa! Kurwa! Mam go.
Gdzie ty?
Ale to bot.
A.
No bo nie ma nikogo z nim.
No dobra.
A poza tym zginął od razu, nie, nie upadł, tylko zginął.
Poszedł od razu? Aha.
O, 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 A K M, Sniper, Quick Draw, S M G, Pistol.
Ty chcesz coś, trochę siódemki amunicji jak coś.
Tu po tym bocie nawet fajne rzeczy są.
To ja, to weź mi, a ja mam pięć pięć sześć dla ciebie jak coś. Bo nie używam.
No, ja, no ja też używam.
O.
Daj trochę.
Kurwa, aż dwudziestu ludzi zdążyli zabić?
Chcesz? pięć pięć sześć?
No. W ogóle nie mam
Masz.
No szesnaście coś tam.
amunicji prawie. Dzięki.
sto pięćdziesiąt pocisków. A masz ten?
O kurde.
Masz siedem sześć dwa?
Siódemkę?
No.
Właśnie mam trzydzieści sztuk. Wszystko w magazynku.
A, a co ty masz jeszcze? Do czego ci potrzebna?
Kurwa, dlaczego tego A K M-a?
Mutant.
A.
Wyjebałem tą M K jeden. Będę miał M czterysta szesnaście i ten mutanta.
No ja K M A zostawię sobie i mam Uzi, bo po co mi dwie takie.
O, tutaj znalazłem znowu A K M z amunicją. To ci mogę trochę dać.
O, backpack, dobra.
A ile masz tej amunicji?
Ja? Y, sto dwadzieścia pocisków łącznie.
No dobra.
Chyba, bo mam trzydzieści i dziewięćdziesiąt pokazane to chyba w zapasie, nie?
Mhm.
Pojazd słychać.
Radzie.
Roadmaster.
Ale pluje tą kosiarę? A ja tu znalazłem lepszą furę. Hej, hej, hej. Czarną Wołgę, która nie jest czarna tak naprawdę.
O, ale to kurwa pusto jest. Tu chyba byli jacyś kolesie, bo jest pusto.
O, hełm spawalniczy. pięć pięć sześć chcesz? Meusz?
No ja już mam. Teraz siódemki szukam.
Ewo.
Ups.
Jak coś to ci pięć. Dobra.
Energetyka by się przydało napić.
Jakiś magazyn by się przydał jeszcze. Oj, oj, oj.
O, jakie duży, fajny pancerz. Jak tutaj nie był wcześniej?
To idę zatankować, kurwa. Dużo macie wachy w tym samochodzie?
Tak, mam jeszcze ze sobą kanister.
Bo ja właśnie też mam ze sobą.
Też mam w razie czego.
Yy...
<laughs> Wszyscy teraz zbierają paliwo.
Jak to się kurwa tankowało?
A ja tak mówiłem, że nie potrzeba.
Już. Ale kłamiesz, pół zbiornika ten. Czyli mogę użyć to, co akurat już jest tyle pełno.
No. Mam.
Kurwa, pięć pięć sześć to mam zajebanie.
Akurat się pozbyłem tego.
Teraz też mam zajebanie pięć pięć sześć. Siódemki nadal mam mało.
Ej, pojazd! I to nikt z nas.
No i oby nie pełny.
Jedzie tam przy... Yy, na sto, sto pięćdziesiąt. Są kolesie. Strzelałem do nich. Zaraz już wiedzą, że jesteśmy tu.
O jest, kurwa, widzę go.
Widzę. Zakopać im na pizdę.
Kurwa, nie trafiam, ale napierdala ten.
Na pizdę im.
Za tymi skrzyniami... Tu kurwa przy budynku.
Tu był bot jeszcze obok.
Cicho.
O, tu jest. Za budynkiem. Kurwa, w ogóle nie trafiam, ale chujowy. Odrzut ma ta broń.
Idziemy tego.
Kurwa, muszę zmienić, kurwa, tę broń, no to nie wiem.
No. Idę.
Tu za tą stacyjką, o tam jest, na środku koleś.
Jeszcze jeden łazi gdzieś.
Kurwa, nie mogę go zabić. Nie chowa się w takie.
Aj.
Gdzie jest, gdzie jest? Gadaj, gadaj.
Chyba już. Ale jeszcze jeden gdzieś jest.
Jeszcze jeden w trawie był, wiesz co, na dziewięćdziesiąt pięć.
Idę do Radka.
dziewięćdziesiąt pięć mówisz, to jest gdzieś tam, ale kurwa nie widzę.
Radku, idę, chodź do mnie.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Ci dwaj to już są zabici, a kurwa tego trzeciego...
Cześć, cześć, cześć.
No tam...
Nie ma już.
A może tylko dwóch było, bo motorem przyjechali.
O!
No dobra, ale no...
O, coś znowu jedzie.
Coś słyszałem przez chwilę.
Coś, coś we mnie strzelało.
Tak, jedzie y, na, na trzydzieści piętnaście gdzieś tam widziałem kurwa pojazd.
Z gó- Z góry?
Nie z góry. Tu bliżej.
O, amunicja.
Między tym dal, y, gdzieś tam przy tych drzewach takich brązowawo, brązowawych. Tam pojazdy były.
Co tu w tej skrzynce fajnego jest coś?
Nic ciekawego kurwa nie mają.
Płynie z grzybniem.
O, ten ma coś ciekawego, coś mi się amunicja wzięła.
Mutanta wyrzuciłem, ale chyba jednak sobie go cofnę z powrotem zamiast tego.
Uuu, ten ile celowników miał. S K S jest.
Masz jakiś taki w miarę?
O, to ja biorę S K S, jak chcę, to... Jak ktoś nie chce, to ja biorę S K S-a.
Biorę sobie jedną czwórkę z kołka. Oczywiście kurwa nie wziąłem.
Strefa jeszcze nie ma, tak? No, jeszcze nie. A to my kurwa idziemy w przeciwną stronę niż strefa.
Kurwa, mutant. Czekajcie.
No mutant mój tam gdzieś jest.
To nie, to nie ma S K S-a, ktoś sobie wziął z was?
Nie, S K S tam leży.
Gdzie?
Tu w tej paczce, tu. Tu, tu, tu.
Tu, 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 tu.
A, tu jest jeszcze paczka, okej.
No tu zwalam parę rzeczy też.
Not enough space. Jest S K S. Tak.
Teraz jak coś usłyszycie, to ja jadę. Nie no, poczekaj.
Nie ma co.
Ja tylko przyjechałem po, po was i to wszystko. Niekoniecznie mówię, że będę kierowcą.
Dobrze, dobrze. Ja mogę być.
A, żebym był kierowcą, bo kurwa ostatnio wszyscy do ciebie <laughs> mieli pretensje, że chujowo jeździsz.
<laughs> Tak. Akurat jakby się przejmował.
Czekaj, o kurwa. Czekaj, bo muszę gówno.
No czekam, czekam, stoję. Się nas kurwa nie skosili.
Dobra.
Czy ja wiem, gdzie mam jechać? No gdzieś w strefę, tak. Ta strefa to tu w ogóle gdzieś. A tu gdzieś woda?
<clears throat> Nie mam ani magazynka do niczego.
Tu będzie woda? Czyli na most muszę jechać.
Mhm. Poczekaj. No, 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 na most.
O, flara, jedziemy tam?
Nie.
Nie.
<laughs>
A to, to tu brzegiem mam jechać? W stronę mostu.
Tak, brzegiem, brzegiem.
Możemy do łódki, no ale to później.
Tam jesteś w dole.
A, most jest blisko.
Jesteś poza horyzontem jesteś, nie?
<clears throat> Ma ktoś celownik większy niż dwa?
Znaczy widnokręgiem.
A tu kurwa gdzieś do
Jedna czwórka tam
Mam tr
dziury nie wpadniemy?
była.
O, kurwa, to nie,
tr trójkę mam w zapasie.
Gdzie? A.
to nie dziw.
Tam przy sianie.
No ja wezmę jak coś do S K S-a.
To co, kurwa, na moście pewnie zginiemy, bo kurwa już tam pewnie trzymają ten.
Dobra, dobra. Dawaj po prostu rurę na shifcie i jakoś przejedziemy.
A przecież to shift nie zmienia. Szybciej się nie jeździ na shifcie.
Pewny jesteś? Z takim obciążeniem to lepiej daj gazu.
Ale rzeczywiście jakieś kurwa turbo, nitro.
O, pół.
Inne kurwa. A nawet napisane jest, że
No, mówię ci.
Masz tutaj piłę gdzieś?
Kogo?
Piłę.
Jaką piłę?
Do medalu.
Mam brzeszczota gdzieś tam mówię.
Piłem w spale, spałem w pile.
do, tu, do tych budynków, czy olać?
Ale jest taka, wiesz.
A, a, żeby
To jest jeepek.
No tutaj. Dobra, zmiana.
To mogą być gdzieś. I są potwierane drzwi, więc bardzo wielce
Ja pierdzielę.
Ja musisz tu próbować.
prawdopodobne, że tu są.
Rozwal.
Ty, Bartek, czekaj, no kurde, chcę ci dać ten
A, dobra.
Są celowniki, kamizelki.
Dzięki. Jak ktoś chce dwójkę, to mogę oddać.
A ja wyrzuciłem tylko.
<laughs> Mogę mu dwój, dwójkę na klatę.
dwójkę na jedynce. Drzwi tu są pootwierane, czyli tu już był ktoś.
No właśnie tak, ten jeep tam przecież jeszcze stał.
Dwójkę. Dwójkę na jedynkę, na jedynce over.
Nie ma za dużo wachy, ale ja go przytankuję trochę.
Toalet. Jakieś celowniki.
Bóle, tupy, srupy. Co to biega? Wy?
Nie.
Jak znajdziecie ten magazyn większy, to oczywiście jestem chętny. Do A R.
Ja, ja, ja też.
Wachę macie w tym pojeździe?
Ta zatankowane w miarę jest.
Te.
Do pełna praktycznie.
Ja właściwie i do, S, i do S K S-a, i do tego. Kurwa.
Pomogę ci.
Red doty. Na kłopoty te red doty. Te dwa red doty. Już jedziemy?
Dlaczego przyciągasz uwagę innych?
A nie przyjdą.
To jest czternaście tylko? Hmm.
Te.
Są ci najgorsi, ten zabiją.
Dziesięciu.
jedenastu. A nie, dziesięciu, dobrze, przepraszam. Zapomniałem, że nas jest czterech. Nie wiem czemu. To dlatego, że nie gramy, kurwa, w tą grę w czterech.
Goście po lewo na górce.
Na jakiej górce?
Ach, dobra. Tam jest zrzut. Kurwa, co to auto tak nosi jak pojebane? Yy,
O, rak rakiety, jakie ładne.
Samochód aż gwizda, tylko kierowca.
na wprost gdzieś.
Hmm.
Dobra, dobra. Na tej lewej... O, między górkami idą. Dwóch gości jest.
No ale zawsze mówiłeś, kurwa, jakieś parametry, tam sto pięćdziesiąt coś tam, gdzie ty to widzisz?
No jest.
A tu!
Ale mają przejebane. No i patrz, nie uciekną za górkę.
Kurwa, nie mogę.
Jeden już tam...
Drugi tak samo.
Bie- biegnijmy do my ich i dobijamy ich?
Oni już padli chyba.
Leczą.
Tak, bo cały team to był. Ale ja z chęcią tam zobaczę, co mają.
No to wsiadać.
Ja też.
A to sobie gnita.
Cześć, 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 cześć.
No nie mogę wyhamować, no.
Kurwa.
Dobra, zaraz zginę i wam powiem, czy ktoś jeszcze tu jest.
Ale, dajesz.
No kurde.
To ciężki pojazd.
Może mają magazyn.
No.
Ale jak oni zginęli? A przecież rannymi mogli. Może to boty, kurwa.
Nie, jak ginie cały team, to znikasz, pamiętasz?
Nie, na pewno.
To już...
Przebrałem za świniaka był.
O, amunicja jest pięć pięćdziesiąt sześć.
Gdzie to?
Ktoś chce?
Uuu.
Bandaże, scope.
O, chuj biorą.
Wziąłem.
X T...
Skołpa sobie dokładę. Wyrzucam czwórkę.
jedenaście.
Fragi. Not enough space.
Mamy ośmiu do odjebania. A druga skrzynka, jakiś magazynek był fajny.
Ja mam extenda chyba.
O, kar. Ze snajperek mamy kara. O jest, ładny magazynek. Jeden i drugi. Teraz jest snajperki. A tamto mogę wypierdolić.
Hmm, tu bunkier jakiś.
U M P.
Tego nie chcę, tego chcę, dobra.
Tak żeście kurwa przeszukiwali tą skrzynię, żeście wszystko wyjebali obok i <clears throat> nie można sobie...
Macie celownik jak chcecie.
Mamy strefę na, na najazdu, więc do auta, do Dagrausem.
O, jesteśmy... Bym chciało podnieść. Ej kurwa, nie uciekaj.
Kurwa. Dobra, chuj, trudno.
Dobra, jedźmy, bo będzie zaraz bombardowanko.
Innym razem. Dajesz. Nie mam, mam tylko trzydzieści pocisków.
Radio, a jest radio.
No kurwa.
A czemu ja siebie nie widzę w ogóle?
Czy magazynek?
A, może to normalne.
Możemy być pod ostrzałem niedługo od jakichś ziomeczków, którzy już się czają na nas.
Ty, tu jeszcze chyba nie byliśmy.
No nie, nie kojarzę. Tych rakiet, nie?
Ja też tu jeszcze nie byłem. W sensie w tym konkretnym sektorze bazy wojskowej.
Miło. No, nowe miejsce do ginięcia.
Auto po lewo wyglądało, jakby jechało.
Ej, może trzeba było zatrzymać się i wziąć kurwa tego jeepa tam za płotem.
Po co?
Skoro i tak stąd nie możemy wyjechać.
E.
Jak to, jak tak?
Możemy, tu jest wyjazd.
Co, wyjeżdżamy, czy się tu czajmy?
Czekaj. Możemy się czaić, nie wiem. Słyszysz coś? Coś było?
Samolot.
O no.
Zrzucił paczkę? Ta, leci tam gdzieś na górkę.
Dziewięciu jeszcze. Pięciu.
Wreszcie mam extended.
O, apteczka. A no to na space kurwa czemu? Co mam za, czego mam za dużo? Amunicji pewnie, której nie użyłem, mam mało.
Karoń.
Używam.
Zawadź tam poszedł.
dwadzieścia bandaży mam aż?
Tam znowu coś poleciało, widziałeś? Tam jest zrzut.
Mhm. No nie wiem, patrzę w tamtą stronę właśnie.
Ale to tak naprawdę jak nie idziemy, to pewnie skończymy tak, że ktoś nas odjebie A W M-em, czy tam czym.
Na skupię. No bo jest dobry, ale trzeba mieć dobrego skilla, żeby go umieć użyć.
Ja wiem, wystarczy walić w klatę.
Tak, na pewno.
Zastrzelałem ostatnio dużo osób z tym.
No nie zawsze tam jest za W M, no.
A gdzie jest w ogóle ta strefa? No.
O, jedzie auto na siedemdziesiątce, jedzie w prawo. O, za-, nie, kręci kółko. Koło to uchylonego tego.
A widzę faktycznie.
Dobra, napierdalam go.
Jest, jest. Strzelamy go?
Tak, rakciach, kurwa, rakciach. W koła, skurwysyna. O, przesiadł się, dobra. Dlatego po lewo. Ja nie widzę ludzika, tylko jak auto jeździ.
Ja też nie.
Ja w ogóle nie widzę nic.
Zaraz mu koła poprzybiję.
Może pojechać tam.
Nie, koła rozjebać.
Tego jeepa? O, w tego jeepa? W las?
Nie wiem, ale Jeep przestał jeździć też. <clears throat> Mam dużo amunicji, to mu trochę koła porozpierdalam.
Z czym ty, Radek, walisz?
Ja?
Dobra, starczy, starczy, starczy.
Bum, bum.
Ja mam M siedemset sześćdziesiąt dwa.
Mutantem. A.
Strefa tam już weszła.
To gdzie mówiliście, że tu można wyjechać, kurwa, jak nie można wyjechać?
Mówiłem ci już, wszędzie można wyjechać.
Gdzie masz tu wyjazd? Nie masz. Nigdzie.
No gdzie? Podjedź do płota i zobacz, gdzie nie ma tego krawężnika. No i gdzie ten gościu jest z tego samochodu, co żeśmy strzelali?
Nie wiem.
Leży w trawie.
Mogę pojechać na zwiad, najwyżej zginę.
No zginiesz.
No ale to może strefa w tym miejscu chyba, nie?
O co? Ta.
Jeep, jeep.
A kto do mnie strzela? Wy?
No skąd?
Nie.
A z której strony?
Ajaj? Coś kurwa strzelało do mnie. O, zabił mnie!
O! No z której strony?
Zabili mnie. M, M dwieście, kurwa gdzieś w plecy.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Idę, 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 ale kurwa nie dojdę do was.
Widzę go, biegnie do y, auta na pięćdziesiąt pięć.
To ja idę do was, ale mnie kurwa
Osłaniajcie mnie.
O, mnie przy...
Do którego auta? O, dostałem!
A!
O
O.
Wszyscy?
kurde, ty.
Ty, jak to możliwe?
No W M dostaliśmy czy coś i już.
Z czego? To nie jest A W M, zobacz, on miał tego, yy, M czterysta szesnaście, to co ja?
No ale jak kurwa wszystkich zabił?
Wszystkich naraz zajebał. Kurwa, spectate opponent.
Jak to możliwe?
Cheater.
Co on ma za ten? Skurwysyn.
Przecież to jakieś...
Wszyscy naraz żeśmy zdechli. Trzech naraz zabił.
No ale jak kurwa?
No s- Ta.
No, a on no raczej cheater.
O chuj. Dobra, zróbcie spectate'a, po prawo na dole jest report. Cheating, skurwysyna.
No, za późno.
Cheating go.
Co to jest Malicious A F K?
Jak mógł trzech jednocześnie zabić?
Co tu się zaznacza? Cheating, a.
Cheating. Ja napiszę, że trzy kills in one burst.
Kurwa niepotrzebnie tam pojechałem. Bo mam jakiś kurwa różowy karabin.
Zgłoszenie poszło na ciebie, ty islamski chuju. Jakieś, kurwa falusy na kółkach ma narysowane w nazwie, to wiadomo, że ma kurwa czarną, czarną kurwa brodę i kozy ruda.
Tak.
Później w kurwie teraz.
Fallusy na kółkach.
No a co to jest?
Co to kurwa jest? <clears throat>